Sprawdźmy, jaka liczba osób cię naprawdę lubi.
Co to znowu do licha jest za generator? Dobra, sprawdźmy, ile osób mnie lubi. W sumie to może być ciekawa informacja. Obstawiam, że może 2 lub 3 osoby mnie lubią, nie więcej. Nie ma takich szans XD.
Lubi cię 5102 osoby. Gratulacje, to ogromna liczba.
Orzesz w mordkę. Ile? To jakiś żart? Ciężko mi w to uwierzyć, ale dobra, może tak być. Ej, ale jaja ktoś do mnie pisze. Sprawdźmy, kto to jest. Dołączam do niego.
Siema Nejro Jacuś. Sprawdziłeś generatorem, ile osób cię tak naprawdę lubi? Tylko nie okłamuj z liczbą.
Tak, moja liczba to 5102. Chyba spoczko, co nie?
Orzesz w mordkę faktycznie dużo. Mnie lubi tylko 2120, ale masz farta.
Nie no, nie przejmuj się. Lepiej mieć tyle niż nic nie mieć XD. Czekaj, strasznie mi na grupce spamują, to jakiś dramat dzisiaj. Idę chyba tam sprawdzić, co się dzieje. Chcesz iść ze mną?
Jasne, bestii, możemy iść, tylko nie zapomnij mnie tam dodać, będę czekał, hihi.
Oki to idę, daj mi 5 minutek. Dlaczego on do mnie mówi bestii? Nie znamy się zbyt długo, abym był jego bestii. To trochę dziwne, ale okej, zapomnę o tym XD.
Ej, ciekawe, gdzie jest Jacek, miał tutaj dołączyć od razu i w sumie mnie dodać. Na szczęście ogarnąłem, że to tutaj mam wbić XD.
Co już tak bardzo tęsknisz za swoim bestii, nie wytrzymasz 5 minut? Ogarnij się, ziomuś.
Liana, daj spokój i zajmij się swoimi sprawami, a nie mnie hejtujesz, to jest toksyczne.
Haha, no dobra, sorki, nie chciałam być niemiła, już nie będę tak gadać.
Orzesz w mordkę, Jacek, w końcu wbiłeś. Wiesz, jak za tobą już tęskniłem? Martwiłem się, że coś się stało.
Aha, okej, dobra, spoko.
Ej, mordeczki, mogę kogoś dodać do grupki? Zgódźcie się, pliska, to jest mega spoko osoba.
Ja jestem na tak jak coś. Dawaj, dodawaj ją z kibidi.
Jeśli się William zgodzi, to też się zgodzę. Musi być każdy na tak w grupce, aby było sprawiedliwie.
Luzik, ja się zgadzam. Myślę, że możemy kogoś dodać. Im więcej ludzi, tym lepiej.
O hejka, kochane mordeczki, jak miło was poznać. Fajnie, że mnie tutaj dodaliście, może w coś pogramy? Aha, i jak coś, to jestem Weronika, może też się przedstawicie, bo nie znam was wszystkich.
Jasne, ja jestem Sandra.
Mnie w sumie znasz, jestem Liana.
Miło mi poznać. Jestem Jacek.
Mi też miło poznać, jestem William.
Ale z ciebie przystojniak, Williamku, masz w dodatku bardzo piękne imię, nigdy takiego nie widziałam. A tak z ciekawości, gdzie mieszkacie? Możecie zdradzić? Może mieszkamy blisko siebie.
Wiesz co, to trochę straszne, że nas tak o to pytasz. Średnio chcę na to pytanie odpowiadać. Jakby wiesz, wszystko spoko, tylko dopiero się poznaliśmy, nie minęło jeszcze 5 minut.
Tak, ja też się z tym zgadzam, bo nie chcę mówić, gdzie mieszkam, hihi.
Okej, Kaluzik, to co powiecie, abyśmy pograli może w Adopt Me? Wtedy lepiej się poznamy XD.
Jasne, jestem na tak, to moja ulubiona gra, więc możemy popykać i pogadać.
Ej, czekajcie, zanim pójdziemy grać, powiedzcie mi, ile osób was lubi, podajcie prawdziwie liczby.
Mnie lubi niestety tylko 200 osób, ale dążę do tego, aby zdobyć około 1500.
Ja mam 5102, myślę, że to chyba spoko liczba.
Orzesz w mordkę, ale duża liczba. Nie sądziłam, że tyle można mieć XD, zazdroszczę.
Myśli, jakim prawem 5000? Ten system mu jakoś oszalał? O co tutaj chodzi? Może kłamie? Dobra, muszę skłamać, nie powiem przecież prawdziwej liczby, bo nikt mnie nie polubi. Chociaż nie, powiem jakąś bardzo niską liczbę, aby mi współczuli, wtedy będę miała atencję.
Ja mam 2120, nawet się cieszę, że tyle, ale mogłoby być więcej, skibidi.
A co tam u ciebie, Weronika? Chcesz się pochwalić swoją liczbą? Tylko nie kłam, bo to szczurowate. Halo, Weronika, jesteś tam? Czemu tak długo się nie odzywasz do nas? Coś się stało?
Ojej, sorki, zamyślałam się troszkę i nie ogarnęłam, że do mnie coś mówicie. Już patrzę na moją liczbę. No niestety mam tylko 7 lajków, ogólnie to mega słabo i smutno mi z tego powodu.
Ojejku, biedna. Współczuję ci, że masz tak mało. Pewnie ci bardzo smutno. Masz nasze wsparcie.
Ojejku, dziękuję, jesteście tacy super. Fajnie, że mogę na was polegać. Ej, William, może razem pogramy?
Co masz na myśli, że razem? Nie rozumiem, o co pytasz.
No żebyśmy razem pograli we dwóch, bo oni chyba nie są za bardzo chętni grać w Adopt Me.
No dobra, spokoczo, to możemy iść grać. Dawaj, dołącz do mnie.
Kurczę, szczerze to średnio lubię tą Weronikę, jest strasznie atencyjna i taka pick me girl.
Co jesteś zazdrosny, bo teraz będzie więcej czasu spędzała z twoim bestii? Nie bądź taki toksyczny.
Nie chodzi mi o to i nie przeszkadza. Mam na myśli, że ona nie jest do końca dobrą dziewczyną.
Co masz na myśli, że nie jest dobrą dziewczyną? Masz jakieś dowody, że jest toksik?
Nieważne, zapomnijcie to, co powiedział, ja idę spać, bo już się późno robi, a rano wstawać muszę.
Oki luzik, dobranoc.
No dobra, to zostałyśmy same. Masz jakiś pomysł, co można porobić, abyśmy się nie nudziły?
No jasne, że mam i doskonale wiesz, co chcę teraz zrobić.
W tym samym czasie u Williama i Weroniki.
O, kiwerka, fajnie się grało, ale ja muszę już lecieć spać, bo jestem bardzo zmęczony, może jutro pogramy.
Luzik, mój Williamusiu, będę jutro od rana na ciebie czekał, abyśmy mogli w coś pograć, hihi.
Ogarnij się. Mówię ci już po raz setny, abyś tak do mnie nie mówiła, nie podoba mi się to.
Luzik, przepraszam, po prostu zapomniało mi się, to dobranoc w takim razie. Kurczę, taki trochę niemiły jest, mam nadzieję, że w końcu mnie polubi. W sumie mogłabym powiedzieć, że on ma zalety na crusha, ale na razie nie ma co się nakręcać.
Kurczę, nie wiem w sumie co robić, muszę pogadać z Jackiem o tym wszystkim, napiszę do niego. Ech, ale długo nie odpisuję, chyba faktycznie poszedł spać i dopiero jutro pogadamy, ale lipa.
No siemano mordeczko, co tam słychać i po co mi tak spamujesz? Coś się stało? Spałem właśnie.
A nic tak pytam, chciałem po prostu tak pogadać i pograć, masz może ochotę? Czy idziesz spać?
Kurde, specjalnie mnie budzisz z powodu takiej głupawej rzeczy? Ogarnij się, gościu, po prostu nie wierzę. Ale skoro już wstałem, to dobra, mogę w coś pograć, nie chce mi się już spać.
Chociaż daj mi jeszcze chwilkę, ta Weronika mi znowu spamuje na czacie prywatnym, to jakiś dramat. Idę zobaczyć, czego ona chce, bo mi spokoju nie da. Mam nadzieję, że się odwali ode mnie XD.
Aha, fajnie, najpierw pisze, a potem wychodzi, co za fałszywy szczur, jak ja mam być poważny. Dobra, może nie ma w tym nic złego i po prostu za dużo myślę, ale i tak niefajnie się zachował. Też muszę mieć swoje zasady. Wychodzę stąd, nie będę jak jakiś bekon, co da sobą manipulować.
Sprawdźmy, co ta Weronika chce. Mam nadzieję, że nic jej nie odwala, bo mam już jej trochę dość.
Siemanko Wiluś, nie powiedziałeś czasem, że idziesz spać, a dalej jesteś na kompie? Czy ty mnie właśnie okłamałeś?
Aha, okej, po pierwsze to nie twój interes, a po drugie nie mów tak do mnie, mówiłem ci już coś. I ostrzegam cię ostatni raz, jeszcze raz takie zachowanie z twojej strony to cię blokuje. Muszę iść na razie.
Aha, wiedziałam, że tak będzie. Pewnie ten Jacek jakieś głupoty na mnie nagadał. Ciekawe, co o mnie mówił. Przez niego straciłam mojego crusha, co za wredny szczur. Dobra, zadzwonię do mojej bestii i muszę jej i tym wszystkim opowiedzieć, bo zaraz nie wytrzymam.
Czego ode mnie chcesz? Jakaś głupia jesteś? Nie pamiętasz już, co mi zrobiłaś? Jakim prawem do mnie piszesz?
Wiem, wiem, Różyczko, przepraszam cię za tą akcję, że odbiłam ci chłopaka. To było bardzo głupie i toksyczne, bardzo tego żałuję, ale mam do ciebie małą prośbę, pomożesz mi?
Prośbę? No dobra, mów, mam nadzieję, że coś normalnego, a nie głupiego, bo inaczej wyjdę.
Czy możesz dla mnie zrobić?
Dobra, muszę w końcu na spokojnie pogadać z dziadkiem i wszystko z nim przekminić. Zaraz widzę, że oni wszyscy siedzą na grupce. Dobra, to idę tam zobaczyć, co robią ciekawego. Siemanko, widzę, że siedzicie na grupce. Mam szybkie pytanko, gdzie jest Lianka? Wiecie może?
Ona pojechała do babci na miesiąc, więc nie będzie teraz grała. A tak poza tym, Jacek, nie miałeś iść spać?
Wiem, ale odechciało mi się, to wróciłem XD, prawie już spałem, ale się obudziłem.
Ej, dobra, dodam mojego kuzyna, pyta się, czy może dołączyć, to go wrzucę tutaj, aby nie płakał.
Czekaj, nie tak prędko. Najpierw musimy się wszyscy zgodzić, aby ktoś nowy mógł tu wejść.
Ojejku, nie bądź taki zasadowy, to tylko mój kuzyn, więc może normalnie dołączyć, ogarnij się.
Nie zgadzam się, róbmy głosowanie, to łamanie zasad grupki. Jacek, zgadasz się?
Uspokój się, William, niech doda na chillu. Nie musimy być tacy toksyczni, mi to nie przeszkadza.
Ha, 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 dokładnie, widzisz, William, naucz się kultury.
Ja kultury? To wy macie się ogarnąć, ale okej, róbcie to, co chcecie, nie będę wnikał.
No witam mordeczki, w końcu do was dołączyłem. Bardzo miło mi was wszystkich poznać. Jak coś jestem Kuba, bądźcie lepiej dla mnie mili, bo nie lubię toksycznych grupek. I ja się pytam, dlaczego ten ziomek tak na mnie dziwnie patrzy? Ma do mnie jakiś problem czy co?
Nie no, wszystko jest git. Po prostu ma zły dzień i tyle. Nie przejmuj się nim XDD.
Ojejku, ale twój głos jest słodki. Naprawdę nigdy takiego nie słyszałem, bardzo mi się podoba.
Dobra, ogarnijcie się, chodźmy lepiej w coś pograć, bo mi się mega nudzi. Jesteście chętni?
Wszyscy powiedzieli tak. 2 godziny później.
Kurczę, ten William tak bardzo mi się podoba. Muszę go zdobyć, tylko ten Jacek to jakiś dramat. Mam wrażenie, że on próbuje zrobić wszystko, aby William mnie nie lubił. Co ja mogę zrobić? Jedynym sposobem byłoby rozbić ich znajomość, aby się pokłócili, wtedy William by mnie polubił. Muszę zapytać Kubę o poradę, jak to najlepiej zrobić, bo sama raczej nie dam rady.
No co tam bestii słychać? Co mi tak na czacie spamujesz? Stało się coś poważnego czy co?
Mam taki problem, otóż chcę zdobyć Williama, tylko ten Jacek jest jakiś toksyczny i zazdrosny. Masz może jakiś pomysł, jak to zrobić, aby mnie William zaczął lubić? I jak tego Jacka ogarnać?
W sumie nie jest to trudne. Możemy spróbować zhakować Jacka i zniszczyć ich znajomość. Jak uzyskamy dostęp do jego konta, to napiszemy do Williama jakieś głupoty i on go zablokuje XD.
Ej, to nie jest głupi pomysł, jakbyśmy to mogli zrobić?
Możemy mu wmówić, że mamy taki program do kopania Robuxów i że może je za darmo tworzyć. Tak naprawdę to będzie taki program, który pomoże nam przejąć jego konto i zaczniemy cały plan.
Tak, proszę zrób to! Zróbmy to teraz zaraz, zanim będzie za późno pliska.
Oki, to dodaj go do grupki i pogadamy sobie z nim na spokojnie.
Weronika dodaje Jacka do czatu grupowego.
No siemano, ko tam słychać? Po co mnie tutaj dodaliście do grupki?
Słuchaj, mordeczko, wydajesz się mega spoko i chcemy ci zdradzić pewien sekret. Tylko nikomu tego nie mów.
Sekret? Co niby mi chcą powiedzieć? Podejrzane to jakieś, nie znam przecież ich zbyt długo.
To co, Jacuś, możemy ci powiedzieć ten sekret? Odpowiedz coś, a nie milczysz, bo nie wiemy.
No luzik, mówcie, o co wam chodzi, nie powiem nic nikomu, możecie być spokojni.
Dobra, to ostatnio odnalazłem sposób na darmowe Robuxy, mi wszystko działa i szukam osób, aby to testowały. Chciałbyś mieć taki dostęp do programu za darmo? Możesz zdobyć z milion Robuxów.
To jakiś żart? Nie ma przecież takich programów do kopania Robuxów XD.
Właśnie się mylisz. Ja już zdobyłam ponad 1000, Kuba ci tak taki program i od razu też możesz mieć.
To co, chcesz dostęp? Wysłać ci ten program?
Kurczę, brzmi to podejrzanie, ale jakieś Robuxy by mi się przydały i to jeszcze za darmo. Okej, to podeślij mi i zainstaluję, fajnie by było jakieś Robuxy zdobyć.
Jacek pobiera program i wszystko aktywuje.
No pobrałem i co mam dalej niby takiego robić? Nie mam żadnych Robuxów.
Wyłącz i włącz Robloxa ponownie, wtedy powinno się wszystko aktywować. I poczekaj tak z kilka godzin. Najlepiej nic nie robić wtedy na koncie, po prostu wychodzisz na dwór i wracasz, tak najlepiej zrobić.
Okejka, to zostawiam to aktywne i faktycznie idę gdzieś, będę za 2 godzinki.
Super. To czekamy, bestii, i powiesz nam, ile tego zdobyłeś. I jak tam masz jego wszystkie dane? Dawaj, musimy szybko działać, aby nie wrócić do tego momentu.
Haha, spokojnie Werka, już mu zmieniłem hasło, póki odzyska konto, to pewnie minie kilkanaście godzin. Dobra, idę na jego konto i spróbuję pogadać z Williamem, aby zniszczyć ich znajomość.
Kuba loguje się na konto Jacka.
O w mordkę, ile on ma znajomych, aż jestem w szoku XDD. Dobra, napiszę do Williama. Mam nadzieję, że się nie skapnie, że jestem kimś innym. Spróbuję coś od niego wyciągnąć. Williamku, Willy, halo, halo, odpisz, dołącz do mnie do czatu, chcę pogadać.
No co tam słychać, mordeczko?
Nie mów tak do mnie, ty toksyczny szczurze, jak mogłeś mi to wszystko zrobić?
O czym ty gadasz i co masz na myśli, możesz mi to bardziej wyjaśnić?
Nic nie mam do wyjaśnienia, zdecydowałem, że nie chcę już z tobą mieć kontaktu, jesteś za bardzo toksyczny.
O czym ty do mnie gadasz? Jaki toksyczny? Stary, nie rób jakichś dziwnych akcji.
Po pierwsze, jesteś za biedny, abym się mógł z tobą kolegować, a po drugie usuwam Robloxa. Wyrosłem już z tej gry i nie chce mi się w to już grać. Może kiedyś wrócę, ale nie jestem pewien.
O czym ty gadasz? Jeszcze ostatnio graliśmy w Grow a Garden i mówiłeś, że będziemy w to grać do końca roku.
No take, ale zmieniło mi się patrzenie na świat i usuwam tą grę. W związku z tym zrywam wszystkie znajomości. I wybacz mi, ale też cię usuwam i blokuję w znajomych. Tak robię z każdym.
Nie, czekaj, nie rób tego. A masz jakiś inny kontakt czy coś? TikTok lub Instagram?
Co ty chory jesteś? Znamy się tylko z gry. Nie chce mi się kontynuować naszej znajomości, nara.
Nie, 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 mordeczko, o nie. On faktycznie mnie wyrzucił i zablokował. To jakiś chory żart, nie mam teraz w ogóle znajomych do grania, co ja mam teraz niby robić? Jacek mi zawsze mówił, że każdy jest toksyczny, a tu wyszło, że on jest najgorszym typem człowieka.
Ha, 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 udało się, Werka. Chyba zniszczyłem ich znajomość. Ciekawe, jak to się dalej potoczy.
O, ale fajnie, co takiego zrobiłeś? Możesz mi opowiedzieć to wszystko?
No w skrócie to usunąłem tego Williama jemu ze znajomych i zablokowałem. Mam nadzieję, że on mu nie wybaczy. Spróbuj może napisać do Williama, pociesz go i tak dalej. Zobaczymy, jaka będzie jego reakcja.
Oki, to super pomysł, to piszę do niego, będziemy w kontakcie i dzięki za pomoc. Ojejku, Williamku, czemu jesteś taki smutny? Coś się stało? Nie smuć się.
Dzięki Werka, Jacek zerwał ze mną znajomość, to był mój najlepszy ziomek i trochę tęsknię.
Widzisz, jacy są ludzie? Mówiłam ci, że on jest dziwny i toksyczny, zapomnij o nim lepiej. Pamiętaj, że zawsze możesz na mnie liczyć i nie zawiedziesz się, może chcesz w coś pograć?
Kurczę, jednak fajna i miła jest na Weronika, na niej zawsze mogę polegać. Jasne, możemy w coś popykać, fajnie, że jesteś taka pomocna, naprawdę to doceniam.
Luzik, to dawaj popykamy w Adopt Me, zapomnisz o tych wszystkich złych rzeczach.
W tym samym czasie u Jacka.
Super. Minęły już w sumie 4 godziny, czas zobaczyć, ile mam robuxów na koncie hihi. Liczę na jakieś 5000 lub więcej. Ciekawe, ile mi ten program tego narobił. XD. Co jest? O co tutaj chodzi? Czemu nie mogę się zalogować na swoje konto? To jakiś żart? Nie no, nie mogę panikować, może po prostu złe hasło wpisałem, spróbuję jeszcze raz to zrobić. Kurde, faktycznie nie działa. Czyż oni mnie zhakowali? To jakieś jaja są? Po co mieliby mnie hakować? Jak ja mam niby teraz konto odzyskać? Nawet swojego e-maila nie pamiętam. O nie!
2 lata później?
Kurczę, Werka, jestem taki szczęśliwy, że jesteś moją najlepszą bestii, to już ponad 2 lata. Mam do ciebie takie małe pytanko, tylko się nie przestrasz, okej? Możesz odmówić jak coś.
Oki luzik, przecież dobrze wiesz, że możesz mi o wszystkim powiedzieć, nie bój się bestii. Może w końcu mnie spyta, czy chcę być jego dziewczyną, marzę o tym od początku, zrób to pliska.
Dobrze, to w takim razie chciałabyś, abym był twoim chłopakiem? Kraszuję cię chyba, wiesz?
Ojejku, no jasne, że tak. Ja też cię kraszuję, ale będzie super. Będziemy mogli razem grać, chodźmy na grupkę.
O, popatrzcie, kto przyszedł. Wiecie, ile na was czekaliśmy? Jakie mamy plany na dzisiaj?
Nie uwierzycie, ale ja i Weronika jesteśmy razem z Kibidi.
Wow, ale super. Życzę wam szczęścia. Fajnie, że w końcu się wam udało.
Koniec! Czas na historyjkę numer 2.
Halo, Potrzebuję jakichś przyjaciół. Jest ktoś chętny się zakolegować? Halo, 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 dołącz ktoś.
Nagle ktoś dołącza do grupki.
No siemanko, słyszałem, że jakiś bekon się drze, że szuka przyjaciół, ale ten świat jest poryty.
Jaki bekon? O co tutaj chodzi? On ma mnie na myśli? Znaczy nie wiem, o co pytasz, ale ja jestem bekonem i szukam jakiegoś bestii do grania z Kibidi.
Aha, okej, a po co ci jakiś bestii? Samemu nie potrafisz grać? Graj po prostu sam.
Nie jestem twoją małpą, abyś mi mówił, co mam robić, po prostu szukam znajomych. Masz jakiś problem? A tak poza tym fajny masz styl, szacuneczek mordeczko.
Haha, dzięki, miło mi, też masz fajny styl.
Ja mam fajny styl. On teraz sobie ze mnie żartuje, że jestem biedakiem, co za cham.
Dobra, chcesz zostać moim bestii? Będziemy razem grać w Steal a Brainrot.
Tak chcę zostać. A masz może jakąś grupkę do grania, aby było więcej osób?
No jasne, już cię dodaję.
Alex dodaje Kubę do grupki.
Siemanejro grupka, może w coś pogramy, macie ochotę?
Spoko, tylko zacznijmy od tego, kim jest ten słodki kidosek, którego tu przyprowadziłeś.
To nie jest słodki kidosek, to mój nowy ziomeczek, proszę go nie wyzywać, bo jest spoko.
Cześć wszystkim, jestem Kuba i jestem tu nowy.
Miło mi, ja jestem Alicja. Fajnie, że do nas dołączyłeś.
Ja jestem Łukasz, jak coś, pozdro mordo.
Ja jestem Maja.
Alicja, powiedz, miło mi cię poznać, Jakubie, nie bądź niemiła.
Pobekoniło cię? Nie powiem tak.
Dlaczego nie powiesz, o co ci chodzi?
Co za głupie pytanie, on jest tylko zwykłym, biednym bekonem, nie można mieć do takich szacunku.
Co masz takiego do bekonów? To przecież miłe stworzenia.
Bekony śmierdzą, bekony pierdzą, bekony to nuby bez robuxów.
Nie mów głupot, bo mam robuxy i to może więcej od ciebie, kidosko mała.
Dobrze, w takim razie popatrzmy na twojego skina i oceńmy.
Okej, w takim razie daj mi 5 minut i zaraz wracam, koleżanko.
5 minut później.
Wróciłem, lepiej już z Kibidi?
Wszyscy powiedzieli wow!
No Kubuś, powiem ci, że popisałeś się, wyglądasz mega.
Co masz na myśli, możesz mi to wyjaśnić?
Twój skin jest ohydny, wyglądałeś o wiele lepiej jako bekon, ten skin ci nie pasuje.
Zamknij się już, Maja, ten skin jest śliczny i cudowny, ty jesteś brzydka, ogarnij się.
Sama się zamknij, brzydki szczurze. Jesteś naprawdę przeciwko mnie? Jesteś moją bestii.
Nie jestem twoją bestii i nigdy nią nie byłam, zapomnij lepiej o tym, co właśnie mówisz.
Dziewczyny, uspokójcie się, ta kłótnia idzie za daleko.
Dobra, nieważne już, ale proszę zmień tego skina, bo nie mogę na niego patrzeć.
Odwal się, ten skin mi się podoba, takie rzeczy to możesz kazać małpie robić.
Proszę zmień, nie bądź taki toksyczny, Kubuś.
No dobra, już zmieniam, dajcie mi parę minutek. I jak lepiej teraz z Kibidi?
Ojejku, ten skin jest przesłodki, ale teraz jesteś przystojny, mój tatusiu.
Nie jestem twoim tatusiem, ja mam 16 lat. Nie mów takich głupot na grupce. A tak w ogóle ile wy wszyscy macie lat?
Ja mam 15 lat.
Ja też mam 15 lat. Ja mam 17 lat, Skibidi.
Ja mam 16 lat.
Co wy na to, aby zrobić face reveal? Chętnie zobaczę wasze pyszczki.
Wszyscy powiedzieli tak! 5 minut później po pokazaniu twarzy.
Ojejku, ale ty jesteś słodziaczek, pysiaczek, kociaczek, Kubusiu, tatusiu.
Nie mów tak do mnie. Ty chora kobieto. Ogarnij się, męczysz mnie psychicznie. Nie byłem i nie będę twoim tatusiem, aby żadnym kociaczkiem słodziaczkiem.
Dobrze, tatusiu, przepraszam, nie chcę być taka toksyczna.
Ogarnij się, Maja, już serio, wprowadzasz negatywną atmosferę na grupce.
Oki, przepraszam was bardzo, już nie będę tak mówić.
Ej, Kubuś, a masz może 5 minutek na czat prywatny? Muszę ci coś powiedzieć.
Bestii, jaja sobie robisz? Jaki czat prywatny? Masz zakaz gadania z moim crushem.
Spokojnie, to tylko 5 minutek, mam do niego ważną sprawę.
No co tam, Alicja? O co chodzi? Po co mnie tutaj porywasz na czat prywatny?
Ogólnie wiem, że to poryte, ale spodobałeś mi się, chciałbyś może zostać moim chłopakiem? Kraszuję cię mocno i chcę być z tobą, proszę.
Czekaj, dosyć ciężkie pytanie, a co z twoją bestii? Przecież ona mnie pierwsza zarezerwowała.
E tam, nie przejmuj się nią, ona jest mega dziwna moim zdaniem, olej to...
Czy ja jestem jakimś planem na zemstę? Gdybyś była jej prawdziwą bestii, nie zrobiłabyś jej tego.
Szczerze to ona jest tylko moją koleżanką, nie jest moją bestii, więc możemy być razem.
Okej, rozumiem, to od dzisiaj jesteś moją dziewczyną. Chodźmy na grupkę o tym powiedzieć.
O, wrócili. O czym tyle gadaliście, mówcie nam. Nie możecie mieć żadnych sekretów przed nami.
Otóż ja i Kubuś jesteśmy od dzisiaj parą i to tak oficjalnie.
Ale wy nie możecie być razem. Kuba, coś mi przecież obiecałeś. Ty wredny oszuście.
Co? Nic ci nie obiecałem, o co ci chodzi?
Dobrze wiedziałeś, że kraszuję Alicję i specjalnie mi ją odbiłeś.
Dokładnie. Alicja, my miałyśmy to samo. Jesteś wredna i fałszywa. To był mój crush. Dobrze o tym wiedziałaś.
Ale my przecież nigdy nie byliśmy bestii. Jesteś zwykła koleżanką.
Ty mała, wredna zdrajczyni. Jak możesz tak mówić? Czy to koniec naszej znajomości?
Uspokójcie się, dziewczyny. Pogódźcie się, bo jeszcze naszą grupkę zniszczycie.
My jej nie niszczymy. Dobra, złamaliście zasady, musimy was wyrzucić.
Co? Kogo niby chcesz wyrzucać z grupki? Jaja sobie robisz?
Wyrzucamy Kubę i Alicję, to zwykłe szczury. Zakaz wstępu takim.
Aleks wyrzuca Alicję i Kubę z grupki.
O, nie wyrzucili nas. Najlepsze jest to, że ja nic nie ustalałem z Aleksem, to jakieś chore uniwersum.
Wydaje mi się, że ci po prostu zazdrościł i tyle. Wiem tyle, że on potajemnie mnie kraszował, ale nigdy mi tego nie powiedział, a poza tym nie podoba mi się on.
To może lepiej, abyś mu to powiedziała. Nie sądziłem, że to zniszczy naszą znajomość.
Nie no, nie przejmuj się, a masz może jakieś robuxy?
Tak, jeszcze mi zostało 10 tysięcy. Myślę, jakiego sobie skina kupić, hihi.
Co powiesz na to, abyś mi dał wszystkie robuxy i zrobimy skin matching?
Po co ci moje wszystkie robuxy? Przecież to nie ma sensu.
Wiem, ale skoro jestem twoją dziewczyną, to ja powinnam rządzić budżetem, a nie ty.
Okejka, masz rację, już ci wszystko przelewam. Oki robuxy powinnaś już mieć na koncie. Co jest? Gdzie ona poszła? O nie, ona mnie okradła z robuxów, ale byłem głupi, że jej zaufałem.